Cześć wszystkim. Zaczynamy kolejny odcinek serii Smite, a z tej strony Plaga tak w ogóle. E, więc tak, na początku, <laughs> na początku gdzieś wyłączyło mi się nagrywanie, a gramy z Baxterem już kawałek czasu i <laughs> włączyłem je z powrotem już w jakimś tam etapie meczu. E, no i, i Baxter też już, Baxter też tu jeszcze jest, no.
No ja, ja jestem, tak.
<laughs> No bo wiecie, rozdaje się skille, no nie?
No nie wiem. Mów.
I ja mam nagrywanie na F trzy i jak rozdawałem skille, to wyłączyłem nagrywanie. <laughs> Taki jestem proelo. Taki jestem proelo.
A ja idę do przodu i nie wiem, jak przestać, o.
Wow.
A ja chcę sobie coś kupić, tylko nie wiem, jak się kupuje.
Zlali mnie. E, na I. I klikasz w bazie i możesz kupować.
Aha, dobra, a jak się skille rozdaje?
F jeden, F dwa, F trzy i F cztery. Właśnie, właśnie dlatego mi się wyłączyło nagrywanie. <laughs>
No bo...
No.
<laughs> O, poty.
Także tak, ja gram sobie Ra tradycyjnie, a Baxter gra jakimś nowym bogiem, który się nazywa... Pamiętasz, jak się nazywa?
Nie, <laughs> a Merkury, Merkury.
Merkury. No i generalnie nie wie, co się nim robi.
Merkury.
Ja też nie wiem, więc, <laughs> więc gra się dosyć luźno. No i my, my pilnujemy prawego lane'a.
Tak.
Jak widzicie, tam już prawie druga wieża leży, więc...
<laughs>
<laughs> więc chyba idzie nam dobrze.
Tak.
Chociaż, chociaż nie, to ich wieże powinny padać, nie nasze, Baxter. O, no, to nie, to idzie nam słabo.
Tak? O kurde.
<laughs> To, to idzie nam słabo, ale spoko.
<laughs>
Ogarniemy to.
O kurde.
Dawaj, wpadamy w środek, ściśniemy tam coś.
To ja myślałem, że kto pierwszy zginie, ten wygrywa.
Wow. Aha, no to nie, to nie chodzi o to więcej razy zginąć, tylko więcej razy zabić.
Znaczy ja już trz-, trzy razy bez sensu zginąłem.
No, <laughs> Baxter.
<laughs>
Kurde. Zdarza się nawet najlepszym czasami pomylić zasady gry, no. Jej.
Tak, dokładnie. O, mam F cztery, nie wiem, co to robi.
Ciśniemy, ciśniemy ten środek.
Znaczy czwórkę mam.
Czwórka to ult. A co robi, nie wiem. Ło, ale już...
Ło, to widziałeś to?
Ło.
Ale mu zrobiłem jesień z tyłka średniowiecza.
Leży.
Co mu, co to było?
Retreat. Uważaj, Baxter. Chowaj się.
Jelito mu wleciało.
Gdzie? I dał się zabić.
Ale <laughs> jak to?
Co ten Baxter?
Jak to?
Dobra, ja jeszcze żyję, więc ich będę cisnął. Po prostu. Tak się umówmy. Ło! Bo mnie ścisną. Uciekam, biegnę.
Biegnę, biegnę.
Biegnę, uciekam.
Znaczy idę. Ije, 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 ije.
Dobra, jestem, przeżyłem. <laughs>
Zawsze jak skaczę, to ije.
Tak, gdzie ty jesteś?
Ije, <laughs> ije, ije.
O, jest, jest i je. <laughs> Patrzcie na Baxtera.
A teraz nie. A teraz będzie jakoś miejsce, czekaj, jak, jakoś tak machał.
Zostań w miejscu.
Nie, chodzi o to, że machał tak <laughs> rękami śmiesznie, nie?
Wiem, dwoma machał. <laughs> Dobra, lecimy.
Nie.
Hop. Kurde, tam po lewej stronie nas trochę cisną, nie? Dawaj, tam pobiegniemy. Biegnij w lewo. Ziu.
O, zepsuli nam towerka.
A sobie wezmę speed camp.
Dobra. E, może tam pobiegnijmy ich, powstrzymajmy najpierw, co? Bo to co? Z tym speedcamp.
Spokojnie, ja już ich zabiłem.
Jakich zabiłeś? Tu jest trzech człowieków. <laughs>
<laughs> Ale ja zabiłem bot na... O cholera!
No, tam się dzieje zdrowo.
Aj mam. Ło, gonią mnie! A!
Jeden się tylko goni, więc...
Tak? A, to spoko.
Tak. Luz. <laughs> Ale spoko, mnie cisną za to bardzo.
Się tam przejmujesz. Ja nie wiem gdzie, co ja robię. A tu jest. O, czterech mnie goni. A!
No. Osłaniałem cię przez chwilę, ale już nie dam rady.
Teraz właśnie macham.
No, skręcaj, skręcaj. Baxter biegnie.
Gdzie ty jesteś?
O, przeżył.
Jestem w Phoenixie.
<laughs> Zabili kogoś innego, Baxter przeżył.
<laughs> Takie jest prawo ulicy.
Retreat.
<laughs>
<laughs> Dobra. Dajemy radę. Znaczy, spłoszyliśmy ich przynajmniej. Pobiegli za tobą po prostu. Więc...
To jest taka taktyka.
Ło.
Co to jest?
Ło, ale tam leją. Uważaj. Uważaj, bo tam grubo się dzieje.
Kucnij, kucnij.
<laughs> Kusi, schowaj się za krzakiem.
Schowaj się. <laughs> Dobra.
Hop. Dobra, spuszowaliśmy. Może chodź na ten środek, bo ich tam jest trochę. O, wpadłem w pułapkę.
Ale ja, ja im biję wieżę.
Wpadłem w pułapkę. Ja biegnę na środek bardziej. Może, może to przeżyję.
Dobrze, a ja biję im wieżę.
Tam się dzieje. Dobra, lej im. Lej im wieżę. Ja wpadam na naszą wieżę z pomocą, bo tam jakiś ten koleś grzeje zdrowo.
Dobra.
Tak dokładnie. Uuu.
O, o, o!
Ziomek, spokojnie. Leje mnie, kurde.
Jak mnie dorwał? Przecież byłem od niego tak daleko.
Masz ulta.
Udo...
<laughs> Baxter padł.
Ja chyba osiemnaście razy padłem z tego. <laughs> Czekaj. Dead pięć.
Nieźle.
pięć tylko, dobra.
Naprawdę niezły wynik. <laughs>
pięć zero, nie? Ale dwie asysty.
Spoko. Który masz level? Ósmy?
Eee, eee, siódme.
Nie. <laughs> O, ziomek. Dobra, skrzeją tą wieżę, ja tam sam tego nie wyratuję. No i padła. Padła wieża.
Idę do ciebie. Nie wiem, czy to coś da, ale idę.
Biegnij, biegnij, tak, da, da dużo, bo tu jest mało tych potworów i dwa, dwóch bogów.
O, ósmy.
No, dawaj. No i po mnie. Nie zdążyłeś.
A, uciekam. Nie zdążyłem.
Ej, to wyzywają nas od nobów na czacie. <laughs> Ja nie wiem dlaczego. Moim zdaniem jest lepiej. Oni mają już dziewiętnaście, a my mamy siedem. Dobra. Nie. <laughs> Okej. dziewiętnaście do siedmiu, więc mamy jeszcze jakieś szanse to wygrać kiedyś. Tylko musimy zewrzeć poślady. Cisnąć.
Nie, no nawet tam nie idę. Phoenix jest na środku.
Gdzie jest Baxter? O, jest Baxter. Wow, <laughs> Baxter biega, macha ręką. Pilnujesz Feniksa, mówisz? Może atakuj to.
Tak, znaczy on... On pilnuje mnie.
Aha, on ciebie pilnuje. No, też sensowne, jakby nie patrzeć.
No.
Wiadomo.
Dobra, na lewo poszli. Oni chcą nas zniszczyć.
Ta, ta, tam, tam, ta, ta, tam.
Oni chyba nie wiedzą, że można zniszczyć tylko jedną taką, wiesz.
Ta, a może chcą nas tak pocisnąć zdrowo po prostu.
Tak do końca.
<laughs> Żeby już wszystko było rozwalone, wiesz. O, no grzeją nas. Grzeją nas nieźle tam, widzę. Ale spoko, ja już tam biegnę, pomogę wam.
A ja mam jakiś chwank mi się pokazał.
O! No mi też dostałem jakimś meteorem, kurde. Uważaj, Baxter.
Jolo! Nie!
No i po... Jeszcze wpadłem w pułapkę.
Tysiąc! Jeden u nas kampi w ogóle. To ten, co mówi, że jesteśmy dobrzy.
Ło! Ale mnie zgrzali tu. Straszne rzeczy.
No i są dobrzy. Bardzo dobrzy.
Loki, pilnuj mnie.
Loki tutaj jest u nas?
Mamy Lokiego, człowieku.
A gra coś? Nie gra nic.
<laughs> Wiesz co?
Tylko ty coś grasz.
No i ten Anubis chyba jest ten.
Anubis.
Piesek dobrze daje radę.
Piesek.
Piesek daje radę. Uhu. Left tower leży najpewniej.
Piesek nie robi uuu.
<laughs> Ale mu zapierdzieliłem.
Patrz, znowu mu jelita wyszły.
<laughs> Jaki K S poszedł. <laughs> O mordę. O mordę. Jestem z siebie dumny.
Ta, gratulacje. Zrobiłeś to przepięknie.
Ukradłem im świetnie tego fraga.
O!
Dostałem jakąś kartę. A, kartę dostałem, tak. Pokazała mi się e,
Wow.
informacja na temat tego, co się dzieje. Weź go zlej.
Ja chcę cię zabić. Jesteś już mój.
Serio? Zlej go, Baxter. Dawaj go.
Dawaj. Kozak jesteś? Taki jesteś kozak?
Dawaj go. Oj, bo nas zabije.
No lej!
Wow, zabiłem go. <laughs> Baxter, co ty tam robisz?
Bardzo się cieszę z powodu tego, że znowu mnie zabił. <laughs> Jestem niesamowicie radosny.
No, powiem ci, że specyficznie, specyficznie okazujesz radość.
<laughs> Tak.
Bijąc myszką o biurko. Co ten Baxter, no. Lecimy znowu.
Jeszcze.
Znowu cię od nobów wyzywają.
<laughs> I pro!
Ojejku.
You noob!
<laughs> Co? No nieźle. O, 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 o.
No lejmy ich, nas jest trzech, ich jest.
No to dawaj, <laughs> biegnij pierwszy. My zaraz za tobą.
Dobra, za... I ulti!
Julty. I padłeś.
Nie, jeszcze nie. Czemu mi tak źle życzysz?
Ja ci źle nie życzę, no coś ty. Ło.
Ło, zlali cię chyba. Chyba jednak.
Nie!
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. No mnie pogonili. Pogonili mnie zdrowo.
<clears throat> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
No nie. No takie niesprawiedliwe, że przegrywamy.
Mm. Ty masz najwyższy level od nas. A oni mają już szesnasty.
No, spoko. A ja mam czternasty dopiero. <laughs> Mam najwyższy u nas. Spoko. To...
No, to jest moja taktyka.
No, zauważyłem. To twoja dobra taktyka taka. Oj, dostaniemy z pioruna.
Taktyka na dzika.
Dostaliśmy z pioruna.
Wow, dostaję.
Tyle, że ja to przeżyłem.
O, ja, ja też, bo to jest jakieś to, to publiczne ulti.
Publiczne ulti.
<laughs> Tak.
Takie, a, jak ktoś chce, to, to bierze.
<laughs> Takie, ach, tak.
<laughs> Takie luźne, taki niby event, ale to... Jak wiem, jak nie chcesz, to nie przychodzisz.
<laughs>
Publiczne ulti. O, chyba dostanę w pierdziel. Wracam się tam do tyłu, bo
Macham, macham. Cześć, plaga, hej, puść mnie, ej, już nie macha. Czekaj, chcę machać.
uciekłem. Dobra. Mam poty. Biegnę z powrotem. Baxter prawie pełne życie. Hasa sobie jak jelonek po, po tej mapie.
Mm.
Straszne rzeczy. Aj. Jak ile mają życia, człowieku, jak nawet ultem nie, nie jestem w stanie zabić. Tak słabo. Leży.
Ja też.
O, wow.
No fajną ginie.
Oj. No, drze się tam i tak dalej. O, już opuszczają rozgrywkę, znaczy, że chyba całkiem słabo nam idzie.
Poddajmy się nigdy.
Nie ma opcji, no co wy.
Nie. Nie poddaję się. Ja gram do końca.
Tak.
Mogą mnie zjechać jak chcą i tak to wygram. Zobaczycie, ja przejdę prawą stroną, rozwalę wszystkie wieże i jeszcze to wygram.
Baxtera zjadą, ale on i tak wygra.
Ja to wygram, <laughs> zobaczycie to.
<laughs> Środek, kurde.
A gdzie tam środek? Ja idę na wieżę.
Człowieku, oni nam zjadą zaraz Feniksa, będzie po grze. <laughs> Baxter biegnie. Baxter biegnie na wieżę.
<laughs> A nie, on tam jest, dobra, spierdzielam.
<laughs>
Jeszcze się w pułapkę zategowałem.
O, wrócili się chyba po ciebie, wiesz? Może nie po ciebie, no okej, ale się wracają.
Widzi mnie, nie widzi mnie.
Oj. Oj, może być, może być bieda. Baxter.
Co? Ja, co ty gadasz? Ja tu leję i tu...
Lejesz ich, mówisz?
<laughs> Tak.
Dobra. To weź go pogoń, bo tam odetniesz mu drogę akurat.
Co? Chłopie, ja koło Feniksów jestem.
Dawaj. O.
<laughs>
Nie, nie.
Patrz, stary, ja ich leję. Jestem na spawnie.
Wow.
To nie miało, to, to nie miało tak wyglądać.
Wow.
<laughs> To nie miało tak wyglądać.
Ty, bo ich ten... Odciągnęliśmy od Feniksa i to tak grubo. Chociaż już nam robią e, Oreo, widzę, że z obu stron.
Tak, Justin Bieber na tym zdjęciu.
Tak.
No nie ważne.
Dobra, zabiłem go. Człowieku, killa mi. Zaraz podbiję level, będę niszczył. Mam już szesnasty. Więc jakie szanse są?
No ja też mam duży.
Mówisz?
No, <laughs> widzisz?
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs>
Czy masz dziesiąty?
Nie, no co ty, taki glitch.
Aha. <laughs> A u ciebie się ile wyświetla? Na razie.
sto?
Aha. A to dwudziesty to maksymalny, więc.
A, no, no to glitch.
No.
Mówię, no, no.
No, glitch, wiadomo.
Każdy wie, o co chodzi.
<laughs>
Z czego jeszcze nie dałem? Jeszcze...
Dobra. Nie jest, nie jest źle jeszcze. Jeszcze, jeszcze to mamy.
Jeszcze to ugramy.
Jeszcze tu trzymamy coś. Oj, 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 zabiją mnie.
O, nie! Maj!
Oj, nie zabili mnie, uciekłem. To było piękne. A jednak mnie zabił ktoś.
A ja... Ja też zginąłem. I oglądam psa.
Wylądowało coś na mnie.
Pies też dostał G G W P.
U, u, u.
No dawaj, ej ty kraken, czy ty jak ty jesteś, lej go.
Kraken. Kraken, czy jak ty jesteś? Już mam siedemnasty level, no.
Gdzie są? Ja te, znaczy ja trzynasty.
Ale zabiją nas, wiesz, bo u nas nikt nie żyje, a oni biją nam bossa i... Ty, leje ich ten koleś. Ale nie, nie przeżyjemy, nie.
Ja to uratuję, patrz, trzy sekundy. A, a, uratowałbym to, zobaczył, urat-, dałbym sobie rękę, chociaż żebym to wygrał.
Zwróćcie uwagę na czat, przewińcie do tyłu i zobaczcie. W momencie, kiedy Baxter mówi, że to ugra, już było napisane G G well played.
<laughs> Tak?
Już Baxter napisał, nie? Ale jeszcze oporowo ciśnie, że on to wygra.
Tak, ja to wygram.
Jaki, jaki gnój to. Już, już im gratuluję wygranej, a, a mi tutaj, to ja to ugram, nie? Ja to ugram. O mordę. Dobra, to był świetny mecz. Szkoda, że tylko połowę zobaczycie.
O, u mnie zobaczycie całą.
A u Baxtera zobaczcie całość. Jak chcecie, do niego wbijajcie.
Tak.
Jemu się nagrywanie nie wyłączyło, nie? No, także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, komentujcie materiały, subskrybujcie kanały i widzimy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć!
Siema. <laughs> Yeah.